No to jest tragedia. Każda ryba poddałaby się.
Dzięki, to jest Zaborek.
Halo, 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 halo.
Oglądajcie jego Zaborek TV, kanał YouTube'owy, gdzie pokazuje, jak łapać ryby w Stanach Zjednoczonych i jak wygląda tam łowienie.
Halo, halo.
A tymczasem na naszej scenie akwariowej instaluje się Majki Pecyna.
Dokładnie, dokładnie. Bo Majki Pecyna był dzisiaj niedostępny, miał kupę roboty, ale będzie robił za chwilę pokaz na akwarium i tu go właśnie dorwiemy.
Zapraszamy wszystkich miłośników. Już możesz mnie odpalić.
Tu jest Ryjek.
Zaraz to przed nami.
No. Robimy dodatkowego live'a specjalnie dla was, no bo nie może tak być, że go nie ma non-stop.
To była kobra, a teraz jest korba.
Jest. Wbijaj, mordo.
Ugly guys, only ugly guys, only.
Yeah, we are so ugly.
Okej.
Look at our eyes.
Wbijamy.
Ugly! Ah!
Wbijamy na górę. Słuchajcie, to jest to akwarium, w którym jakiś czas temu się kąpaliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tak było. Ale dzisiaj będzie dużo poważniej. Dzisiaj zrobimy materiał z akwarium. Bo możemy.
Siemano, mordy! Jak tam się bawicie, to?
Ja mam pytanie, takie krótkie pytanie z dołu do ciebie.
No ja.
A ty co będziesz robił? Umiesz w ogóle wędkować?
Co chcesz?
Czy umiesz wędkować?
Nie, ale uwielbiam złoty deszcz.
Ma.
Dajcie mi złotego deszczu! Nie. Oni to lubią najbardziej, Shepard, tak, wariat. Nie, nie, cieszę się, że przyszliście. Lubię was bardzo, dlatego mam coś dla was, tak, żeby, wiecie, odwdzięczyć się czymś, że chcecie mnie oglądać tutaj, tak?
Oho, oho. Zaraz jak przyjdzie.
Tylko jest koszuleczka, puste maluszki.
Patrzcie, patrzcie, będzie coś. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ktoś dostanie.
No musimy usłyszeć.
Spokojnie. Musi być głos, ale ja muszę wiedzieć, gdzie rzucić. Podzielimy na pół. Najpierw jedni, potem drudzy, ręce w górę i kto głośniej, tam to poleci. Czyli lewa strona najpierw. Dajcie głos porządny dla początku. Lewa! Prawa tu! O, prawa jest the best! Ej, ale walczcie o to, kurwa! Co to było?
Rozrwali koszulkę na trzy części.
Na trzy części porwać, tak.
Trzy części chciałem specjalne okulary.
Dobra. Słuchajcie, żeby tak nie było, ja tu pokażę.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Kto tam jest tam koło ciebie, ten facet tam?
Nie znam go, a ty go znasz? Mój nowy operator.
Zepchaj go do akwarium, on to będzie jako sum pasował.
Możemy go wypromować.
Zepchaj go do akwarium.
Daruję mu tym razem.
Wrzuć dziadka do akwarium.
Za darmo robi, to wiesz, to go potraktuje normalnie. Słuchajcie, przechodząc do rzeczy, mam tu nowe przynęty, które wchodzą na polski rynek Molix. Bardzo fajne gumy, zapachowe, śmierciuchy niektóre są. Zrakiem, niełowne. Kto mówi, że niełowne? Masz, łów na to!
Dawaj, o!
Łów! Łów jak niełowne!
Następny, bigo, bigo!
Kto twierdzi, że niełowne? Nie łowią?
A jedziesz! Leci rura! Ale było branie z opadu, z opadu!
Połowicie! Połowicie! Z opadu! Z opadu!
Z opadu było branie!
Z opadu!
Teraz spod bicia, Bartek, spod bicia!
Czekaj, ale coś...
Tak o, tak o!
Nie, bo muszę zostawić, żeby coś pokazać w tym akwarium. Wiesz o co chodzi.
A to nie już nie musisz nic pokazywać, bo tak nic nie umiesz.
To ja wchodzę.
Schodź daj temu facetowi za tobą.
Coś pokażę.
Niby taki ura bura, wędkarska korba.
Coś mam.
O, masz coś? Masz coś?
Mam.
Ale nie na kamerę, nie zakładaj kanapki.
Słuchajcie, schodzę na dół, bo to będzie lepiej widać z dołu. Widzieliście, jak to wygląda z góry. Jest grubo.
Kochani, proszę się
Ale zobaczmy od strony widza.
Bo ja nie wiem, czy ja trafię do tego. Dobra. Zaczynamy.
Kiełbasiany młyn.
Jest. Ja nic nie widzę. Raz i tam widać, jak to pracuje? Jest. O co chodzi? Co to jest innego z tą przynętą niż inne przynęty na rynku kopyta? Jak widzicie, ona jest wąska w tym miejscu, jest bardzo wąska, dlatego ten ogon jak chodzi jak w swimbajcie. Co to daje? Daje nam to, że w porach, gdy jest ciepło i potrzebujemy poprowadzić przynętę bardzo szybko, ona, widzicie, nawet przy małej główce nie robi takiego korkociągu. Także możemy ją zwijać szybciej, wolniej, czerkować i robić różne zwariowane numery, a mimo jak uderzy w nią 50 szczupaków, to i tak będzie w dobrej kondycji. Opad, główka najlepiej skręcana, zwolnienie, przyspieszenie, kto co woli. Podoba Wam się ta przynęta? Tak? Wow!
Ale trzyma, skurkowanie.
Jak te maskacze twoje?
Ale pa jak się wgnietą. Takiego bym chciał wyholować.
Tego maskacza!
Dawno nie holowałem, nie? Weź trochę poszarp mi, kurwa, że to...
Do akwarium!
O, poczekajcie, poczekajcie. Ja tutaj zaraz zobaczę, co on w ogóle robi.
Zobacz, zobacz, Ralfi, jak holuje.
O, żeś grubą rybę złapał jakąś. Aha, przyszedł.
Ładna jest.
Przyszedł ten z dołu. Kto to jest?
Dobra, przy okazji pokażę wam, jak się holuje, żebyś się jakiś pompa, bo ja zabieram często ludzi i wszyscy, wiecie, kręcą tym kołowrotkiem od miejsca.
Patrzcie, patrzcie. Co on ma, co on ma? Patrzcie, o!
O co chodzi? Do góry i do dołu.
Czyli pompa i rola.
Pompa do góry i do dołu.
Pompa.
Do góry i do dołu. No dobra, no nie wyjmę go.
Nie idzie, przymurował.
Ale jak nie wyjmę, to papieros odpalam plecionkę i...
Dokładnie, dokładnie. Wyrzuć wędkę, wyrzuć wędkę. Jak nie wyjdziesz, to wyrzuć wędkę.
Nie oddam!
Oddasz, oddasz. Ty, a co to za wędka?
Nie mogę powiedzieć. Puszczaj, puszczaj. Chodź, chodź, przynętę.
Dobra, uwaga.
Poszło.
O, urwał, patrzcie, jaka sierota po komunie.
Urwał.
Urwał.
Urwał. Mocny zawodnik.
Weź sobie coś lżejszego, chłopaku, żebyś sobie krzywdy nie zrobił. Dajesz, dajesz, no.
Dobra. Ralfi, teraz coś dla ciebie specjalnie.
Dobra, delikatnie, delikatnie.
Delikatnie będzie. Na dropshocika.
Bardzo dobry sposobik.
Tak jak lubisz. Proszę.
Uwaga. Teraz zobaczycie, jak dropshot działa.
No, poplątało się.
Mówiłem? A co ja wam mówiłem przed całym pokazem, że ten facet nie umie łapać?
Dobra, dropshot.
On tylko wyciąga tłuste, grube rybska, które same się zaczepiają. Przyjdzie coś delikatniejsze, wycykać, delikatniej wycykać, to już zaplątał się. O, ja się odsunę.
O co chodzi z tą przynętą? Tu są ryby, właśnie.
Wzięła! Tnij! Tnij! Masz, wyciągaj!
Tak, wypluła.
A widziałeś, a tam już patelnię szykowali.
I co? Kiepska przynęta?
Bardzo ładnie pracuje, jak ją podrzucasz. Weź jeszcze raz, weź ją połóż na dnie. Znaczy, obciążenie. Spójrzcie. Ołowik opadł. I sama przynęta udaje taką lekko scholowaną rybkę.
Nie, przynęta generalnie ma w środku komorę powietrzną.
Jest! I dlatego ją podnosi.
Dzięki temu, że ma komorę, unosi się do góry, tak, dodatkowo, ten ogonek.
Zobaczcie, zobaczcie, będzie atak. Będzie atak. O, ten żółty.
Jest bez kopytka, jest prosty ogonek, imitacja takiej typowej uklei, czy coś w tym stylu, no. Takiej drobnicy, na czym żerują rybki. Są jeszcze mniejsze, takie 5 cm, To będzie killer na okonki takie małe, na dropshociku właśnie.
Tylko musisz zaznaczyć, że każda sztuczna przynęta, jeśli chodzi o gumowe przynęty, ma imitować zranioną, chorą rybkę. Żaden drapieżnik nie będzie gonił za silną, zdrową, małą rybką, bo jej nie dogoni.
Nie dogoni,
Dlatego one wybierają sobie drapieżniki, wybierają sobie chore, nawet umierające i nawet obumarłe już osobniki.
dlatego właśnie dropshot jest dobry, bo można w jednym miejscu pomęczyć.
No widzisz, to jest dobre przy wędkowaniu z łodzi, nawet z pomostu jakiegoś, ale głównie z łodzi, prawda?
Tak. Tak, to jest taka imitacja właśnie też żywca.
Majki,
Przynęta również nasączona zapachem raka. Jak widzicie, nawet przy wolnym prowadzeniu ładnie chodzi na boczki. Popatrz.
patrzcie, jakie było uderzenie, widzieliście?
O!
A to był ten czerwony ogon, bo już tylko końcówka rybki została.
Właśnie o to chodzi. To jak ktoś ogląda nasze materiały, to wie, że celownik ma znaczenie. I to duże.
A mówią, że rozmiar się nie liczy.
Wiesz, rozmiar jak rozmiar. Chodzi o celność, nie?
Następny z takim czymś, to tam takiego czegoś.
Klasyka, opad, to wszystko tutaj z każdą gumą.
O, widzieliście? Złapała za ogonek czerwony. Jednak ryba rozróżnia. Patrz, goni? Jest!
Aj!
Szczupak mu przeszkodził. Szczupak.
Czyli to wyróżnia? Bardzo miękka guma. To jest takie tworzywo, jak jest w hejterach popularne.
Może byście zeszli, kochani, ze sceny, żeby mogli wszyscy widzieć, wiecie?
Większy rozmiar, rozmiary od małych do okoniowych.
Moglibyście zejść ze sceny, proszę?
Można nią podszarpywać, spalać.
Żeby wszyscy mogli widzieć, jak ta guma pracuje, w ogóle jak... Ja to jeszcze troszeczkę odsunę.
Bardzo fajna praca. Dobra, pokażę teraz.
Majki, zanim ty pokażesz, może ja opowiem. Wielu z was ogląda filmy. W zeszłym roku Majki przyleciał do Stanów. Przywiózł ze sobą jedną gumę na maskiego. Maski to jest ryba odmiana szczupaka, to jest większy kuzyn szczupaka, którego płetwa ogonowa jest potężna, dzięki temu ma ogromną siłę. Majki miał przynętę, może powiedzieć, jaka to była przynęta, bo ja nawet nie pamiętam.
To był Westin Sharpie 22 cm.
I teraz Majki siedzi na łódce, my jeszcze nie byliśmy przygotowani dobrze. Kolega Jarek, Majki z nim był na łódce, nawet nie zdążył rozłożyć wędki. Majki pierwszy rzut i maski. Wywalił chyba z 5 ryb w jeden dzień. Oho, uwaga, uwaga.
To jest przynęta, która robi dużo, dużo zamieszania w wodzie. Jest to właśnie przynęta bardzo popularna w Stanach, mało popularna w Europie. Dwa duże skrzydła, które ochraniają główną przynętę od zaczepów. Także możemy tym rzucać w trzciny, krzaki, w drzewa.
No nie, no musimy się umówić, że to nie jest na trocie, to nie jest na przynęta na te ryby.
I to się nie zaczepi.
To jest na
Można Można tą przynętą łowić z gumą, tak jak tutaj dopaliłem tym różem, ale również można zdjąć tą przynętę, jak ktoś nie potrzebuje dużej, i łowić tylko takim małym, tak samo pięknie pracuje.
Zobaczcie, w jakie turbulencje wchodzi blacha.
Bardzo ładnie. To jest na szczupaki typowo, tu jest główeczka szczupaka, imitacja, także z doczepioną gumką fajnie imituje drapieżnika.
Fajny kolor, fajny taki.
A wiadomo, że szczupaki lubią jeść szczupaki. Tak to już jest w naszej naturze. Jeszcze mam żabkę do pokazania.
Żabka będzie szła głęboko czy płytko?
To jest powierzchniowa żabka, antyzaczep.
Taka żabka jest idealna na largemouth bezy, które
Na bezy, na szczupaki jest bardzo fajna też, jak łowimy.
musisz zaznaczyć przy tym, że łowiąc na powierzchniowe przynęty, jeżeli uda Wam się zwabić drapieżnika w postaci szczupaka, kiedy dokona ataku, no to wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do uderzenia w kij i zabawy. Tutaj przy ataku powierzchniowym jest głównym efektem widoczność tego uderzenia.
To jest żabka, którą łowimy lekko podszarpując, żeby machała swoimi nóżkami. Jak widzimy, tutaj haczyki są ukryte.
Majki, mam jedno pytanie do Ciebie, ok?
Tak?
Wychodzisz jako czwarta osoba profesjonalnie na pokaz. Czy Ty potrafisz w czasie pokazu wystrzeliwać przynętę, nie wyrzucać?
Jak wystrzeliwać?
Aha.
Powiedz mi.
Wędkę przytrzymujesz przynętę w ręce, naciągasz i po prostu wystrzeliwujesz.
Spróbujemy. Zaworek, spróbujemy.
No, uwaga, zobaczymy, czy...
To jest wyzwanie.
O, dokładnie.
To jest...
Tylko staraj się już bez ruszania wędką, bez podrzutu. Musisz się nauczyć wyrzucać. Bardzo świetna technika, kiedy łowi się z łodzi, przy trzcinach na przykład, gdzie chcemy rzucić pod pomost.
Czyli wędkę trzymam w miejscu.
Tak, i ale z boku. Staraj się, dokładnie, staraj się trzymać z boku, wędkę lekko przegiętą i wtedy wystrzel.
O, jak to leci. Super, super jest naprawdę technika. Spodobało mi się. Zobaczcie, jak to lata. Aż kurna kamerzystę złapałem.
Złapał kamerzystę. Ale wiesz, trening czyni mistrze. Po kilku wypadach na ryby i właśnie z takiego wystrzeliwania w stronę brzegu unikniecie wielu zaczepów. Ponieważ, zobacz, za każdym razem przeważnie jak zarzucasz z kija czy coś, to robisz loba.
Tak. To jest bardzo fajna technika, spodobała mi się, na pewno jej spróbuję.
Ale żabki też warto spróbować w miejscach, gdzie mamy dużo zaczepów.
Będę musiał przejąć jeszcze.
Łowimy na kapelona. Nie zawsze
Dziękuję wam, na razie.
nie trzeba tą żabką zwijać, można ją zostawić. Ona wtedy tak rozkłada, zobaczcie, nóżki na bok. Zwija i rozkłada. No dobrze, wrzuciłem was troszeczkę na koniec widzę, ale jeszcze chciałbym na koniec usłyszeć troszeczkę czegoś od was, bo
No właśnie! Usłyszeć, bo to jest Majki i żeby on rzucał.
zostało mi coś jeszcze dla was. Kto chce? Lewa, prawa, środek.
Zaskórniaki!
Dobra, dla każdego. Lewa, prawa, środek. Cześć. Było miło. Zapraszam do następnego. Pozdrowienia dla Zaborka, Seby i Olina i dla was wszystkich.
To był Majki, wielkie brawa dla niego.
Dzięki.
Nikt nie robi tak pokazów. Są pokazy totalnie konkretne, totalnie merytoryczne, wszystko wiadomo. To był Majki, a my idziemy dalej. Przed nami firma Fenix i Tomasz Duek.
Było <laughs> chyba bardzo fajnie. Jednakże Majki powiedział, że jestem osobą tutaj, która robi za darmo, dlatego będę musiał wystawić mu dodatkowy czek. Trudno się mówi, tak? I już. Zaraz zobaczymy, jak on tutaj wygląda od zaplecza. Czy mu zeszły emocje. Chyba jeszcze tam został. Chyba się nie chce pożegnać z publicznością tak do końca.
I want Mikey sign me one picture.
Okej? No problem. A tu był właśnie taki bardzo przemiły człowiek, który ogólnie ogarnia te całe akwarium od zaplecza i tak dalej. Tak, i to jest właśnie to akwarium, w którym 2 lata temu byśmy się przypadkiem wykąpali. No, Majkiemu się udało, mi na szczęście nie. Co on tam jeszcze robił? Co on tam jeszcze robi? Jeszcze tam jest. Idę, zobaczysz.
No to zobaczmy, o co tutaj będzie chodziło. Zapraszam cię, Tomku, zaraz na pokaz, jeszcze tylko Majki się ogarnie, że tak powiem, i zdoła okiełznać wszystkie 20, które były sobą.
What's up, Seba? Lecimy live?
No cały czas.
O ja pierniczę. Jak się podobało w ogóle?
No. Ale komu mi?
No.
Mi się podobało, no ludziom chyba też. Ale to chodź tam zejdziemy na dół, to pogadamy.
Myślisz, że zejdziemy porozmawiać?
No pewnie, chodź.
To zabiorę wędkę.
Dawaj. No zaraz sobie zejdziemy na dół, tutaj będzie spokojniej. To z Majkiem sobie pogadamy.
No Majki dopiero tutaj wyległ na pokaz. O, tutaj tak fajnie wygląda wnętrze tego tira, bo tak naprawdę to akwarium to jest taki gigantyczny tir, który jeździ od imprezy do imprezy, w którym można zobaczyć ryby. Gigantyczne akwarium. Tak to wygląda ogólnie od zewnątrz. Pokazy tutaj są od rana do prawie do wieczora. Godzina jest 16:30, czyli jeszcze jest jakieś półtorej godziny targów tak naprawdę. Zobaczcie, ja wam tutaj pokażę. Tego szczupaka chyba skądś znacie, co nie? O, idzie morda nasza.
I want to sign the picture.
Wow, super.
Yeah.
Where you have printed?
O, pięknie.
In the shopping center.
All right.
What do you want?
Majki, możemy tego Majka, żeby nie ten?
O, a tutaj mamy kolejnego artystę, Tomek Duer z pokazem. Co będziesz pokazywał?
Ja dzisiaj pokażę taki dość krótki pokaz. Głównie to będą woblery i pokażę troszkę przynęt miękkich zrobionych w nowej kolorystyce, w nowym wzornictwie. Także będzie możliwość zobaczenia sobie tego na żywo właśnie w dużym akwarium.
Ty, ale Tomek mi płaci hajs za to, że wchodzi na ten.
Momencik.
Nie, Tomciu? Tysiaczka?
Tysiaczka. Może dwa.
A, no.
Dwa.
Tomek jest dobry, on...
Dobra, z Majkiem się można potargować.
Właśnie Ryku powiedzi, że strasznie żeś mi pojechał tak o tych, co robią za darmo, dlatego dodatkową fakturę ci wystawię w tym miesiącu, wiesz.
Ja cenię, ja powiem ci... Ale ja ci odpalę, bo Tomek jest dobry gość, Tomek ma hajs i on nie szczędzi, on dla takiego gościa
Bardzo oczywiście.
Wystaw Majkowi fakturę za mnie od razu.
jak ja 2000 to...
<laughs>
2000... To jest ziomek, dla niego 2000 to jest jak dla mnie 2 złote.
Słuchajcie, na targach trzeba być, bo tu się piękne robi biznesy.
Tak.
To jest tak.
Słuchajcie, Tomek jest producentem, ma kupę gum, on zarabia tyle siana. Mówię, dwa koła i on to rozumie, że dla nas dwa koła to jest sporo.
To jest, i zobacz, to jest najgorsze, bo ty jesteś sprzedawcą, ja jestem jakby promotorem, ale taki największy hajs to ma właśnie Tomek.
A dla niego to jest nic. I nam tak. Tomek ma największe, ale podzielimy się hajsem od niego.
Taka prawda. Dobra, Ryjku, to co, kończymy to?
Nie, nie kończymy, bo nie lubię ludzi, którzy szybko kończą.
A co robimy dalej? Co robimy dalej?
Ja jadę do końca, wiesz co chodzi, nawet jak się spocę ostro, to lecę i piłuję, wiesz o co chodzi.
Że. Okej.
To klapsik i dalej, i dalej.
Och, ty Ryjku. To co robimy? Co robimy? Co robimy dalej?
Idziemy do Mariusza Getki, bo zaprosił nas na jedzenie.
No to chodź.
A ja dzisiaj nic nie jadłem.
No to chodź.
To idziemy, tak?
No, chodź.
Słuchajcie, samego memlania jedzenia nie będziemy wam pokazywać, bo ogólnie ja jako operator wiem, że... Momencik. Tu są oczywiście tak zwane sweetfocie. Ja jako operator wiem, że nie pokazuje się ludzi, którzy jedzą i piją, bo to nie jest fajne. Trzymajcie się i do zobaczenia.